Rozpocznę nagrywanie. To już sam rozwaliłem tą paczkę, bo myślałem, że się wepchnie do plecaka. Niestety jest zbyt szeroka, żeby wepchło do plecaka, więc musiałem ją nieść. To jest... Jezus Maria. Eternals. Ich statek. Chyba wszyscy tutaj są z Eternalsów. A to jest bardziej pokazane, jak oni są. Rise of the Domo. Dumu. Czy powstanie Dumo. To jest spory statek, więc chyba go złożę w końcu. Oprócz tego coś jeszcze było? Tak. Czerwiec, grudzień 2024. To do wyrzucenia. Marvela będzie hehe, Wolverine, bo jest... Nie no, w większości niektórych znam, dobra. Ale nie o tym. To jest druga paczka. Nawet to jest ready to ship, czyli to jest z Lego. I to ledwo się mieści do tej paczki. Tak, to jest w kartonie takim wielkim było Star Wars The Dark Falcon. Tu chodziło mi bardziej o Jar Jara, który jest, albo tutaj jest Jar Jar, jak to się nazywa? Dark Jar Jar. Bounty Hunter C350, Dead Beach Luke, Jedi Vader. Chyba Jedi Vader w białym wdzianku to było w jednym komiksie, jak Vader wraz z swoją córką i swoim synem przeszedł na białą, no w końcu wrócił jako Jedi. Chociaż Jedi chyba wyrżnął wszystkich mistrzów, albo rozkaz 66 wyrżnął wszystkich. I to jest ogromny statek. Ja nie wiem, jak ja go będę składał. Vader wygląda o takim składzie, więc nie jest za duży. O. Do tego inaczej kamerka jest ustawiona, bo zwykle jest tutaj ustawiona i pokazuje moje biurko. A że wczoraj byłem w GW i że pomalowałem sobie szczury, więc zacząłem malować szczury. To jest taki ogr z szczurów, a to są klan bracia, więc jak widać, to ponad 2 godziny malowania.
I powinno być tak. Trochę zamalowałem tutaj tarczę, więc srebrny trochę pociągnę i będzie git. Więc na górze mają czerwone szaty, na dole takie brązowate, futro takie dziwne. Chociaż jak się porównuje do tego, co jest w zestawie podstawowym, jak on się nazywa? Invasion Set, to kiepsko to wygląda. Według mnie to bardzo słabo szczurowo, chociaż jak się okazało, da się pomalować tak szczury. Więc jak będę miał czas wolny, będę dalej malował szczurów, więc mam ich ponad 40 takich malutkich szczurów. Tych ogrów mam 3, więc jeden i tu jest drugi. Nawet jego ogona zapomniałem pomalować, bo to jest szary. Trzeba jeszcze tam ich zęby pomalować. Trochę tego, one są składane, więc trzeba byłoby trochę takie Frankensteina zrobić. Potwora Frankensteina, bo Frankenstein to był doktor, który stworzył potwora, albo bardziej ożywił. Więc to są moje 2 godziny malowania. Większość to jest kontrasty, które dzisiaj kupiłem. A dzisiaj jest święto jakie to jest święto? Niebowzięcie Najświętszej Marii Panny Zawsze Dziewicy? Chyba tak to brzmi. Nagrywam to 15, więc nigdzie nie wyjeżdżam, bo są korki i nic nie działa. Żaden sklep. Więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczyska. Pa, pa.